Siemaneczko, z tej strony 600. Dzisiaj Was witam w dość nietypowym odcinku, a to będzie vlog. Vlog na podstawie takich różnych przemyśleń, takich czy ten. No bo będzie dzisiaj taki mały konkursik, że jeśli zrobisz fanarta, masz do wygrania. Czekajcie, pójdę i zobaczę. Dobra, to mam tą płytę i to jest płyta taka. Ja mam takie trzy płyty do wygrania i najładniejszy fanart będzie pierwsza edycja to będzie edycja specjalna, druga edycja to będzie edycja premium, a trzecia edycja to będzie już taka normalna płyta. Dobra. No to jeśli chcesz powalczyć o taką płytę, to możesz pod moim filmikiem zrobić zdjęcie i wysłać mi pod komentarzem, albo w ogóle ten, jakby to zrobić. Daj mi, dobra? Przyślij albo daj, jak chcesz. W szkole czy gdzieś, jak mi zauważ. Dobra, no to był taki króciutki vlog, ale chciałem wam ten konkursik zapowiedzieć. Dziękuję wam za oglądanie i żegnam was. Cześć.